Cześć kochani, hala w Krotoszynie przy ulicy Olimpijskiej, dziewiętnasty dzień września. Zgodnie z zapowiedzią jesteśmy tutaj, by relacjonować Wam siedemnaste Poland Open, a więc otwarte Mistrzostwa Polski, Międzynarodowe Mistrzostwa Polski mające rangę Pucharu Europy. Ta impreza dziś przyciągnęła wielu reprezentantów, reprezentantów kilkunastu krajów, którzy mierzą się o medale, o te tytuły, natomiast również jest to bardzo istotne pod kątem kwalifikacji pod World Games, które już w przyszłym roku. Zatem mam nadzieję, że materiał Wam się spodoba. Dzisiaj troszeczkę odsłonimy kulis, podpytamy troszeczkę tych lokalnych V I P-ów i nie tylko lokalnych, bo i Akio Miyajima, ambasador Japonii, jest zapowiadany tutaj, czy marszałek województwa Marek Woźniak, więc z nimi też będziemy chcieli pogadać, co sądzą o tym evencie, a Was zapraszamy do śledzenia naszej relacji. Pozdrawiam. Szanowni Państwo, z nami ambasador Japonii Akio Miyajima, który odwiedził Krotoszyn z racji Międzynarodowych Mistrzostw Polski Poland Open dwa tysiące dwadzieścia jeden. Panie ambasadorze, jak wrażenia z pobytu w Krotoszynie?
での印象からの印象はいかがでしょう
うん、とてもあの驚きました。こういう立派な道場があって、ここで相撲の大会が行われているというのはとても感動しました。
か？Znaczy, strasznie duże wrażenie zrobiło na mnie to, że jest taka wspaniała, w takiej wspaniałej hali są, jest impreza związana z sumo, że jest turniej sumo, duże wrażenie.
Panie ambasadorze, pytanie o tę współpracę polsko-japońską, ale też z nutką krotoszyńską, bo Krotoszyn jest stolicą sumo w naszym kraju i pytanie, co dzięki pana obecności może jeszcze zyskać Polska Federacja Sumo i sam Krotoszyn?
ポーランドと日本の交流についての質問なんですけど、このクロトシンはまあ相撲のキャピタルと言われるんで、やはりその、まあ、大使、日本のおかげでその相撲においてクロトシンが得られるものは何でしょうか。
あのクロトシン市はあの沖ノ島と姉妹都市の関係を結んでいますけれども、もうすでに若者同士の間の交流も始まっていると聞いています。あの相撲は、えー、日本とポーランドの心と心の距離を縮める、えー、とても大事なあの役割を果たしてくれると期待しています。
Wiem, że Krotoszyn jest miastem siostrzanym miasta Okinoshima na wyspie Oki w Japonii i sumo staje się takim e, medium, przez który te dwie, wydawałoby się odległe od siebie dusze, polska i japońska, mogą się zbliżyć, mogą być bliżej siebie.
Panie ambasadorze, nie sposób nie zapytać o sport, o ten poziom walk, bo przecież każdy Japończyk ma to sumo we krwi. Jak pan ocenia rywalizację sportową?
まあ、日本人というのはその相撲は血の中に流れてると私のイメージなんですが、スポーツ的にこの何回の立ち合わせご覧になったんですけど、スポーツ的なレベルはいかがでしょうか。
正直言って私は相撲のことはあまり詳しくありませんけれども、男性の力士も女性の力士も、えー、力と技をしっかり出してぶつかり合っている姿は非常にあの日本の人たちも感激すると思います。
Szczerze mówiąc, niezbyt, niezbyt znam się na sumo, ale widząc tutaj zawodników i kobiety, i mężczyzn, którzy i z dużą siłą, i z dużą widać poziomem technicznym zderzają się ze sobą, myślę, że to podobałoby się każdemu Japończykowi.
Szanowni Państwo, Panie Ambasadorze, bardzo dziękuję za rozmowę, dziękuję za wizytę w Krotoszynie. Naszym gościem był ambasador Japonii w Polsce, Akio Miyajima. Kochani, kontynuujemy cykl rozmów poświęcony sumo i nie tylko. Z nami pan Marek Woźniak, marszałek województwa wielkopolskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Na początku zapytam, bo wiem, że pan to też sumo ma troszeczkę w sercu, ale skąd się wzięło to zamiłowanie do tej dyscypliny sportu, bo pan żyje tym sumo również, można powiedzieć.
No ja jestem pod wrażeniem tego, co się dzieje w Krotoszynie i tego całego dzieła, które stworzył pan prezes Rozum razem ze współpracownikami. Takiego myślenia z jednej strony o tym, żeby stworzyć warunki do prezentacji tej dyscypliny, do zawodów, do spotkania zawodników, a z drugiej strony, żeby wykorzystać sumo do rozwijania tężyzny fizycznej u, u dzieci i młodzieży, bo ta dyscyplina sportu, ona wśród sportów walki moim zdaniem jest jedną z jednak mniej brutalnych, jeśli chodzi o ten bezpośredni kontakt. Tutaj nie ma uderzeń, które no, różnie się kończą. Natomiast rozwija i siłę, i sprawność, i taką bystrość u zawodników. I wydaje mi się, że te doświadczenia z dziećmi są bardzo pozytywne i myślę, że warto się przypatrywać temu i być może poszerzać w większej skali terytorialnej tego rodzaju zajęcia. I stąd myślę, że warto promować sumo. To jest oczywiście element trochę kultury japońskiej również, więc ja też z punktu widzenia regionu traktuję ten gest, który wykonujemy w kierunku przyjaciół z Japonii, takie zwrócenie uwagi na coś, co jest dla nich ważne, jako, jako pewną legitymację do poszerzania tych kontaktów, również w stronę gospodarki, bo, bo ona już jest obecna w Polsce, inwestorzy japońscy, ale też mamy jeszcze szereg projektów, które chcielibyśmy wspólnie realizować, chociażby rozwijanie technologii wodorowych, bardzo innowacyjnych w transporcie, czy w mieszkalnictwie, czy w innych obszarach naszego życia. I tutaj Japonia jest bez wątpienia światowym liderem, a my chcemy brać przykład z najlepszych i też w oparciu o japońskie wzorce i też w oparciu o kooperację z Japonią widzimy tę perspektywę współpracy, więc tak to się ładnie łączy. Sport, kultura, gospodarka, w taki pakiet wspólnych spraw, które, które możemy realizować. Dzisiejsza obecność pana ambasadora Japonii tutaj w Krotoszynie potwierdza, że jest to zauważalne, że jest to odbierane z sympatią. No i to jest taki w pewnym sensie, jak to nazwałem, symboliczny most, który nas łączy z Japonią, a szczególnie Krotoszyn z wyspami Oki, takim niezwykłym w Japonii miejscem, które, które jest jedną z kolebek, jeśli nie tą podstawową kolebką sumo, więc, więc to jest taka cała e, otoczka tego, tego sportu, tej dyscypliny sportu, e, bardzo szczególna i, i bardzo interesująca.
Panie marszałku, siedzi pan zresztą obok ambasadora Japonii, na pewno macie wiele ciekawych tematów, natomiast faktycznie wspomniał pan o tej współpracy gospodarczej, ale zahaczając również czy to o kulturę, czy to o sumo, które nawiązuje do tych ceremoniałów agrarnych. Natomiast y, chciałem zapytać właśnie o tę gospodarkę. Czy tutaj możemy w najbliższym czasie spodziewać się jakichś konkretów?
Mamy już inwestorów japońskich w Wielkopolsce od lat obecnie, chociażby największa firma Bridgestone, która, która zajmuje się oponami. Japończycy też wchodzą w takie obszary, o, o których nie podejrzewaliśmy, że mogą tutaj być poważnymi graczami, chociażby browary poznańskie zostały przejęte przez japońską firmę. Ale cały czas liczymy na tą aktywność w tych wysokich technologiach. No jest oczywiście wytwórca baterii w Gnieźnie. Czekamy też na poważnego inwestora, który zamierza zastosować bardzo nowoczesną technologię ogrzewania z wykorzystaniem silników gazowych. Mam tutaj na myśli Turek, gdzie oczekujemy takiej inwestycji. Ona jest na etapie przygotowania. Mam nadzieję, że dojdzie do skutku. Więc Japończycy oczywiście Wielkopolskę znają, obserwują, gdzie mogliby jeszcze swoje aktywności zrealizować i myślę, że musimy po prostu być z nimi w kontakcie, w jakiś sposób ich przekonywać do siebie, że jesteśmy dobrym, odpowiedzialnym partnerem. A takie kulturowe, czy też związane ze sportem gesty, myślę, że one sprzyjają zbliżeniu i, i, i to sądzę, że jest taki doskonały sposób kształtowania tych relacji, gdzie się poznajemy, gdzie mamy okazję do, do roz, porozmawiać, a jednocześnie przejść do tych tematów poważniejszych w sensie budowy jakichś projektów biznesowych.
Chciałbym, panie marszałku, tę rozmowę spuentować jeszcze dwoma pytaniami i poproszę za chwilkę o odpowiedzi na nie. Pierwsze to tyczy się poziomu organizacyjno-sportowego tegorocznych mistrzostw, bo to już po raz siedemnasty. Zawodnicy rywalizują w Poland Open w Sumo i to jest pierwsza część pytania. A druga, czy Polski Związek Sumo nadal może liczyć na przychylność i w jakim charakterze kierowanego przez pana urzędu?
No myślę, że sądząc po tym, jak to sprawnie przebiega, to wydaje mi się, że tutaj w Krotoszynie mają duże doświadczenie, jeśli chodzi o organizację tego rodzaju zawodów. Czekamy na te światowe spotkania. Oczywiście w związku z pandemią one musiały być przesunięte. Chcemy wspierać. Takie, takie imprezy oczywiście są również splendorem dla Wielkopolski, że się tutaj odbywają, więc oczywiście będziemy je wspierać. Udzieliliśmy wsparcia finansowego, żeby powstała klimatyzacja w hali sportowej, więc to jest jakby taki namacalny, materialny gest ze strony samorządu województwa i budżetu. Ale też mamy taki projekt bardzo wizerunkowy, który chcielibyśmy tutaj wspólnie realizować. Mam nadzieję, że on się spotka z pozytywnym odbiorem. To jest mianowicie budowa takiego pra- prawdziwego, autentycznego japońskiego dohyo, takiego, które jest jakby przeniesieniem tego, tego miejsca centralnego, tej, tej areny zmagań, tak jakby ją przenieść z Japonii, jeden do jeden, w określonej kolorystyce, w określonym kształcie, tak aby od razu wizerunkowo identyfikowało się to z Japonią i też myślę, że byłoby taką atrakcją pokazanie, że w Wielkopolsce mamy takie miejsce, które służy zmaganiom sportowym, a jednocześnie jest takim widocznym znakiem kontaktu, relacji z Japonią. I to jest projekt całkiem realny, który chcemy razem realizować. Oczywiście trzeba go dokumentacyjnie przygotować. Ja jestem gotów przekonywać radnych, żebyśmy to współfinansowali.
Tak, faktycznie Krotoszyn my wszyscy zyskaliśmy, bo to bodaj kwota, jeżeli się nie mylę, około dwieście tysięcy złotych ta klimatyzacja w tym, w tym obiekcie.
sto pięćdziesiąt tysięcy.
sto pięćdziesiąt, ale to jest dla nas wszystkich krotoszynian świetna sprawa. Panie marszałku, bardzo dziękuję za rozmowę. Życzę udanych wrażeń w dniu dzisiejszym i realizacji kolejnych pomysłów. Marszałek województwa wielkopolskiego, pan Marek Woźniak był z nami. Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Z nami burmistrz Krotoszyna, Franciszek Marszałek. Jak się okazuje, honorowy patron siedemnastej edycji Poland Open w Sumo. Dlaczego zdecydował się pan na to honorowe objęcie patronatem imprezy?
No, współpracujemy tutaj od lat. To nie jest tak, że nagle żeśmy się tu pojawili. Myślę, że dzięki tej współpracy już wiele pozytywnych rzeczy się zadziało. Przecież mamy miasto partnerskie w Japonii jako jedyni w Polsce. Stało się już tradycją, że to ambasador Japonii w Polsce też bywa na tych imprezach. Dzisiaj też jesteśmy świadkami gdzie nowy ambasador gości tutaj u nas, bardzo się cieszymy. Odbyło się już spotkanie takie trójstronne, albo czterostronne, Polski Związek Sumo, Ambasada Japonii, Gmina Krotoszyn i Województwo Wielkopolskie z panem marszałkiem na czele i mówiliśmy tutaj o powstaniu w Krotoszynie no, europejskiej centrali po prostu, czy sumo, która ma docelowo tutaj powstać.
No to będziemy przyglądać się tym ambitnym planom, natomiast moje pytanie, co dla Krotoszyna znaczy tego typu impreza, bo to jest w końcu rynek europejski, no i chociażby to, że w dniu dzisiejszym nowy ambasador Japonii, pan Miyajima, nas odwiedza.
No myślę, że to są bardzo ważne rzeczy we wielu płaszczyznach, czy we wielu wymiarach. Przede wszystkim świetna promocja miasta i gminy Krotoszyn w Polsce, w świecie. To jest jedna sprawa. Mówiliśmy też dzisiaj o współpracy gospodarczej, mówiliśmy o wykorzystaniu wodoru jako nowego paliwa napędowego. No myślę, że dla samego miasta takie imprezy to są bardzo miastotwórcze. Przyjeżdżają zawodnicy z całej Europy, jak dzisiaj jest pan ambasador, są znamienici goście i to wszystko stwarza taki dobry klimat współpracy i współdziałania w mieście gminie Krotoszyn.
Za momencik będzie oficjalne otwarcie imprezy, ale też jesteśmy po zmaganiach kobiet, a przed zmaganiami mężczyzn i tutaj władze naszego związku wspominały, że dwie kwalifikacje na World Games będą sukcesem, natomiast no, myślę, że też warto pochwalić samych zawodników, sam sztab trenerski, że tak de facto co roku święcą triumfy, bo my już dzisiaj mamy kilka ładnych medali po walkach kobiet.
No dokładnie tak. Ja się bardzo cieszę, że w tej grupie tych zawodników są też zawodnicy z miasta i gminy Krotoszyn, którzy na przestrzeni tych czasów, które już się zadziały, a pewnie jeszcze się zadzieją, odnosili sukcesy, odnoszą, no i miejmy nadzieję, że będą odnosić.
Tak, panie burmistrzu, rozumiem, że nastawia się pan na walki męskie też później, żeby obejrzeć.
E, tak, będę dopingował.
No to dobrze, dziękujemy. Tyle burmistrz Franciszek Marszałek.
Dziękuję bardzo.